Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Cześć, dzień dobry, siemacie ludziska, Paweł Wiewiórkowski, witam po wakacjach, e, witam w naszej formie wideo. Wróciliśmy już ze sportowym podsumowaniem tygodnia e, tydzień temu. Janusz Popłonkowski spisał się na medal, no bo w sporcie te medale często przyznajemy, więc dla mnie, e, więc ode mnie dla niego ten symboliczny medal, ale mm, nie gadajmy o nas, nie o to chodzi w tym programie. E, wracamy po przerwie wakacyjnej. Dużo działo się w wakacje, o czym mogliście e, poczytać, o czym mogliście posłuchać na naszej antenie, jeśli chodzi o sport. Nadal dzieje się bardzo dużo, no bo sport się nie zatrzymuje i ta rywalizacja w różnych dyscyplinach trwa. Mamy takiego kaca po meczu reprezentacji Polski w piłce nożnej, dlatego dzisiaj skoncentrujemy się w naszym programie tylko i wyłącznie na tej tematyce związanej z naszymi drużynami. Tam emocji nie brakowało i tak zaryzykuję, tako zaryzykuję takie stwierdzenie, poziom wcale nie odbiegał od tego, co pokazali nasi piłkarze w dniu wczorajszym w Tiranie. No właśnie, no to jak jesteśmy przy tym wątku piłkarskim, to od niego rozpoczniemy nasze pierwsze wejście antenowe i nasz dzisiejszy program. Nie zwlekamy, zaczynamy, ruszamy z kopyta, trzy, dwa, jeden, start. Zaglądamy do piątej ligi, gdzie nie mamy niestety ponownie dobrych informacji dla naszych kibiców. Płońska Akademia Futbolu poniosła kolejną porażkę. Tym razem lepsi od ekipy prowadzonej przez Kamila Kobylińskiego okazali się piłkarze M K S Przasnysz, którzy wygrali cztery do zera. W tabeli P A F jest ostatni, a w następnej kolejce zmierzy się na własnym stadionie z Mazurem Gostynin. Co słychać u naszych drużyn w lidze okręgowej? Zdecydowanie lepsze nastroje. Sona Nowe Miasto pozostaje niepokonana już od dwudziestu dwóch spotkań ligowych, a serię poprawiła po wygranej na wyjeździe z Mazurem Ojrzeń dwa do jednego. Dobre nastroje również u piłkarzy Wkry Sochocin, którzy tym razem na wyjeździe trzy dwa pokonali Konopiankę Konopki. Dodajmy, że to pierwsze punkty Sochocinian w tym sezonie. Z porażką w tej kolejce w okręgówce jedynie ekipa G K S-u Komfort Term Gumino w meczu z U L K S Ołdaki. Lepsi rywale. Spotkanie zakończyło się wynikiem sześć do dwóch. Jak to wygląda w tabeli? Mianowicie po pięciu kolejkach Sona jest czwarta, G K S na dziewiątej pozycji. Wkra pomimo zwycięstwa zamyka tabelę, no ale teraz już może być i musi być tylko lepiej. W rozgrywkach A-klasy nadal formą imponują gracze Gladiatora Słoszewo, którzy prowadzą w tabeli z kompletem punktów. W ostatniej kolejce znów urządzili sobie kanonadę bramek i pokonali dziewięć do zera Guks Krasnosielc. Wygrana również ekipy Korony Karlinowo, która u siebie pokonała jeden do zera K S Wąsewo.
W tabeli gracze z gminy Załuskiej zajmują siódmą pozycję. W rozgrywkach A-klasy grupy płockiej dwa do trzech ze Stoczniowcem Płock przegrała natomiast drużyna Błękitnych Raciąż. W tabeli Błękitni z dorobkiem czterech punktów pozostają na siódmym miejscu. No i czas jeszcze, by zajrzeć do rozgrywek B-klasy, gdzie drugi zespół Płońskiej Akademii Futbolu pokonał na wyjeździe, na wyjeździe cztery do jednego Wieczfniankę. Wieczfnia Kościelna. Orlęta Babuszewo trzy do czterech przegrały z drugim zespołem Żbika Nasielsk, a Jutrzenka Unieck jeden cztery e, przegrała z Borutą Kuczbork. W tabeli P A F jest szósty, Orlęta na ósmej pozycji, a Jutrzenka na miejscu dziesiątym. No to zaglądamy jeszcze też do rozgrywek Okręgowego Pucharu Polski, który cały czas trwa i e, na placu boju pozostaje między, między innymi ekipa Gladiatora Słoszewo. Właśnie występujący w A-klasie zespół okazał się lepszy od grającego w lidze wyżej, czyli w okręgówce zespołu Wkry Sochocin. W tym derbowym pojedynku padł wynik sześć do trzech. Dodajmy, że było to spotkanie trzeciej rundy Okręgowego Pucharu Polski, które rozegrano w Słoszewie. W kolejnej rundzie piłkarze Gladiatora zmierzą się z Żbikiem Nasielsk. Na tym samym pułapie do rozgrywek przystąpi również Płońska Akademia Futbolu. Udało nam się dotrzeć piłkarsko do końca i nie bolało tak bardzo jak wczorajszego wieczora w Tiranie. No to robimy sobie chwilę przerwy, a po niej ponownie wracamy.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I w jego drugiej odsłonie słyszymy i widzimy się ponownie. Paweł Wiewiórkowski, witam serdecznie wszystkich kibiców. Przeanalizowaliśmy sobie w tej naszej pierwszej odsłonie to, co wydarzyło się w ostatni weekend na boiskach ligi, zaczynając od piątej, kończąc na B-klasie.
Ale to nie jedyny element piłkarski z tych ostatnich dni, z tego ostatniego weekendu. Mianowicie pod patronatem Igora Gołaszewskiego i Roberta Jadczaka zorganizowano kolejną odsłonę turnieju piłkarskiego Szlakiem Gwiazd Ekstraklasy. Gościem honorowym obserwującym zmagania młodych adeptów piłki nożnej był Artur Kolator, wiceprezes do spraw sportowych Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej. Zawody rozgrywano bez klasyfikacji końcowej, a każda z przyjezdnych drużyn otrzymała pamiątkowy puchar oraz dyplom ze zdjęciem piłkarzy. Dla Radia Płońsk mówi były piłkarz płońskich zespołów czy też Polonii Warszawa Igor Gołaszewski.
Wywodzimy się tutaj z Płońska, także zorganizowaliśmy taki turniej. No każda taka inicjatywa związana ze sportem, nie tylko z piłką nożną, ale z każdą dyscypliną sportu, gdzie biorą w niej małe dzieci, no to jest wspaniała sprawa, prawda? Miło się tutaj spędza czas, patrzy się na te młode talenty. Może w przyszłości będziemy mieli szansę oglądać je na międzynarodowych arenach, prawda? W tym wieku to należy to postrzegać w takich kategoriach jako zabawa, nie można ich niepotrzebnie stresować, tutaj jest niepotrzebny wynik, oczywiście rywalizacja, trzeba ich, ale takiej zdrowej rywalizacji uczyć, ale przede wszystkim spotykanie się, zabawa na sportowo i to jest podstawa tego, czego no, my oczekujemy, prawda?
No właśnie, zabawa, sport, rywalizacja, coś co e, najmłodsi lubią najbardziej. Choć nie prowadzono klasyfikacji drużynowej, to jednak wyróżniono najlepszego bramkarza, zawodnika z pola oraz króla strzelców, a także zwycięzcę konkursu, który zorganizowano na koniec piłkarskiego spotkania. No to tyle o piłce, a teraz czas, żebyśmy sobie powiedzieli o e, wyjątkowym sukcesie, kolejnym już zresztą i um, wyniku, którego, którym nie mogą się pochwalić sportowcy, chyba żadni inni, rodzina absolutnie na medal. O kogo chodzi? Już Wam przedstawiamy ten temat w wybornych nastrojach z jubileuszowej dwudziestej edycji Mistrzostw Lekarskich rozgrywanych w Zakopanem wracają medycy Joanna i Michał Jaszczur. W imprezie udział wzięło aż dziesięć tysięcy osób. Konkurencje lekkoatletyczne, w których brali udział dobrze znani lekarze z Płońska, odbyły się na stadionie Centralnego Ośrodka Sportu. Asia wygrała finał biegu na sto metrów i została najszybszą lekarką w Polsce. Ponadto do dorobku medalowego dorzuciła też srebrny medal w skoku w dal. Michał po raz trzeci z rzędu został mistrzem Polski w sztafecie cztery razy sto metrów, a dodatkowo ze stolicy polskich gór przywiezie także srebrny medal w biegu na czterysta metrów i brązowy w rywalizacji na sto oraz dwieście metrów.
Bardzo się cieszę z mojego występu, biegło mi się fajnie, w efekcie po raz pierwszy udało mi się wywalczyć złoty medal na dystansie stu metrów i zostać mistrzynią Polski lekarzy. Poprawiłam również swój wynik w skoku w dal, co pozwoliło mi zająć drugie miejsce.
Dobre zawody, mocne, czasami aż za mocne, bo w eliminacjach po osiemnaście dwadzieścia osób nie było łatwo, bo ta młodzież naciska. Udało mi się po raz trzeci z rzędu wygrać finał sztafet cztery razy sto metrów. Indywidualnie było srebro na czterysta i dwa brązy na sto i na dwieście metrów.
No właśnie, a tak niemal na gorąco po tych sukcesach, po tym kolejnych krążkach mówili dla Radia Płońsk oczywiście Joanna i Michał Jaszczur. Kochani, wielkie, wielkie gratulacje. A tak by uzmysłowić wszystkim liczbowo, jak utytułowanymi zawodnikami pośród lekarzy są państwo Jaszczur, dodajmy tylko, że w dotychczasowej historii tych zawodów Asia ma już dwanaście krążków, a Michał trzydzieści dziewięć, co sumując daje już liczbę ponad pięćdziesięciu medali właśnie na Mistrzostwach Polski lekarzy. Czapka z głowy. No i zdejmując tą czapeczkę, kończymy drugą odsłonę sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Robimy sobie przerwę na informacje z regionu, a po nich wracamy z powrotem i w internecie, i w eterze.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk. Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
I słyszymy i widzimy się ponownie. Paweł Wiewiórkowski, witam serdecznie w kolejnej odsłonie sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. W naszym programie oprócz takich typowych dyscyplin opowiadamy Wam też o pasji sportu, o tym duchu sportu, który często rodzi się w różnych okolicznościach, a rodzi się też często w gronie mundurowych, chociażby strażaków i zawodów sportowo-pożarniczych, które możecie obserwować w swoich gminach co roku. I ta rywalizacja zawsze cieszy się olbrzymim zainteresowaniem. Podobnie było w Glinojecku, który był gospodarzem miejsko-gminnych zawodów sportowo-pożarniczych dla jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu gmin Glinojeck, Ciechanów i Ojrzeń. Na stadionie, gdzie odbyły się konkurencje, rywalizowało w sumie szesnaście drużyn, dziesięć męskich, cztery kobiece i dwie młodzieżówki. Zawody to nie tylko zabawa, sportowa rywalizacja, ale przede wszystkim element wyszkolenia i podnoszenia poziomu sprawności strażackich ekip. Pożarnicze młodzieżówki także miały okazję sprawdzić się, a zawody traktowały całkiem serio.
Zosia. Wiktoria.
Zosia. Julka.
Jak było, jakie przeszkody musiałyście pokonać?
O,
Na początku mamy rów, później musimy przeskoczyć przez ścianę, taki tunel, trzeba po belce, potem napełnić tutaj hydronetkami wodę. Pierwsza drużyna musi położyć przedmioty na odpowiednie miejsce, a druga musi zawiązać węzły.
Dużo tego.
Tak, trzeba du- dużo było też treningów i popamiętać się da po prostu. Trzeba dużo nauki i, i się uda.
Młodzieżówka O S P Ojrzeń.
Tak.
Tak.
Co was skłoniło, żeby wstąpić w szeregi właśnie, zasilić szeregi strażaków, strażaczek?
To, że będziemy mogli przyjeżdżać na takie zawody.
Dla nas tak jakby taka atrakcja i też można y, się tego, czegoś nauczyć po prostu i to jest tak jakby takie fajne.
Żeby tak zapełnić nasz czas, bo tak naprawdę cały dzień się nudzimy, to mamy co porobić.
Po szkole można przyjechać zawsze, potrenować, spotkać ludzi fajnych.
Ale tak na serio myślicie o straży pożarnej w przyszłości?
Wydaje mi się, że tak, jak będzie te miejsca i da radę, że my będziemy mogli, to myślę, że tak.
Że tak samo.
Biło entuzjazmem, drodzy Państwo, tak jak sami słyszeliście, radością. No i oby tak dalej kibicujemy tym młodym druhom, by zawsze w taki sposób się cieszyli i spełniali swoje marzenia. Spośród wszystkich drużyn startujących z trzech gmin O S P Szyjki osiągnęły najlepszy wynik, zarówno drużyna męska, jak i kobieca. W zawodach strażackich rywalizowali też w ostatni weekend druhowie z gmin Sochocin oraz Nowe Miasto i Joniec. Najlepsze w tych rywalizacjach okazały się zespoły z Idzikowic i Królewa. Serdeczne gratulacje dla wszystkich druhów. No to teraz jeszcze o najbardziej zagorzałym pływaku z powiatu płońskiego, którym jest bez wątpienia Damian Brzeszkiewicz. Kolejny sukces zawodnika z Bolęcina, który dziewiątego września nad jeziorem Wörthsee w Austrii, gdzie odbyły się zawody pływackie z cyklu Alpen Adria Swim Cup, Damian rywalizował na dystansie siedemnaście i pół kilometra, najdłuższym, bo do pokonania inni zawodnicy mieli również dystanse dwóch i pół, pięciu i dziesięciu kilometrów. Damian wybrał ten królewski, przepłynął go, dopłynął do mety, pokonując go w bardzo dobrym czasie sześciu godzin i dwunastu, i dwudziestu minut. To, co powiedział Radiu Płońsk niemal na gorąco, płynęło się rewelacyjnie, piękne, czyste jezioro i wspaniała pogoda, lepszych warunków wymarzyć sobie nie można było. Przepłynięcie całego jeziora z dystansem, jak się później okazało, dziewiętnastu kilometrów, zajęło mu, tak jak już wspomniałem, sześć godzin i dwadzieścia minut. Wielkie, wielkie, wspaniałe osiągnięcie pływackiego gladiatora z Bolęcina. Bierzmy przykład z Damiana, bo, bo warto, bo to jest też człowiek, który udowadnia, że nie ma absolutnie takich barier nie do przeskoczenia i tych nie do pokonania, i taką sentencją na razie pożegnajmy się, ale mam, mam nadzieję, że po tych przemyśleniach słyszymy się ponownie za chwil kilka.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.
Dużo, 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 dużo sobie powiedzieliśmy już w dzisiejszym programie. Była i piłka nożna, było i pływanie ekstremalne, i zawody strażackie, także sukcesy naszych lekarzy, ale jeszcze informacja z lekkoatletyki, o których też informujemy w naszym cotygodniowym programie w internecie, i zaproszenie na imprezę kolarską. Kolarstwo ma się ostatnio bardzo dobrze w Płońsku, cieszy się ponownie taką popularnością, zaryzykowałbym, jak z lat chociażby osiemdziesiątych, gdzie było po piłce nożnej niemalże drugą dyscypliną właśnie tutaj nad Płonką. No ale zaczniemy od lek- lekkoatletyki. Trzy srebrne, jeden brązowy medal i piętnaście punktów do ogólnopolskiego e, systemu sportu młodzieżowego wywalczyli zawodnicy i młodzicy M K S Bank B S Płońsk podczas międzywojewódzkich mistrzostw młodzików, które rozegrano w Olsztynie. Srebrny medal zdobyła niezawodna Aleksandra Cieszewska w rzucie dyskiem z wynikiem czterdzieści trzy dwadzieścia i brązowy medal w pchnięciu kulą z rezultatem jedenaście pięćdziesiąt trzy. Dwa srebrne medale dorzucił ponadto Przemysław Wodzyński w pchnięciu kulą, wynik dwanaście dwadzieścia osiem i rzucie dyskiem trzydzieści osiem trzydzieści pięć. Pozostali zawodnicy wywalczyli punktowane miejsca i wiele rekordów życiowych, a z tymi wynikami, z tymi rekordami życiowymi utalentowanej grupy M K S-u możecie zapoznać się na naszym Facebooku. No i kończymy zaproszeniem. Już w najbliższą sobotę Miejskie Centrum Sportu i Rekreacji w Płońsku oraz Radio Płońsk zapraszają całe rodziny na trzecie Mistrzostwa Płońska w kolarstwie szosowym. Wydarzenie odbędzie się szesnastego września na Rudkach. Start o godzinie jedenastej. Zapisy dodajmy godzinkę wcześniej. Koniecznie zabierzcie ze sobą oczywiście rowery, ale też kaski, bezpieczeństwo ponad wszystko. Bądźcie wcześniej, by spokojnie się zapisać, by spokojnie się rozgrzać, by przygotować się do tego udziału. My tam z wami będziemy, pocykamy, pogadamy z wami, e, będziemy was dopingować. Objęliśmy wydarzenie patronatem medialnym, no i liczymy na naprawdę fantastyczną imprezę i fantastyczną, zdrową, sportową rywalizację.
Janusz mi szepnął, że też będzie startował, więc kibicuję i jemu gorąco, żebyśmy się stawili, drodzy Państwo, właśnie w naszym dwuosobowym gronie również za tydzień, żebym ja mógł do Państwa pogadać, mrugnąć okiem, a mój kolega, żeby mógł to fajnie zmontować i e, żebyśmy mogli coś dla, dla Was, dla potomnych zostawić. No to tyle. Kończymy e, to wydanie sportowego podsumowania tygodnia Radia Płońsk. Trzymamy formę i po zwycięstwo.
Sportowe podsumowanie tygodnia w Radiu Płońsk.